Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja tyle co właśnie wpadłam z pracy, słuchajcie, i koleżanka zawsze podwozi mnie do przystanku. Ale że czasami jedziemy sobie do sklepu, no znaczy, że ona jedzie do sklepu, to czasami sobie jadę z nią. No i mówiła, pojadę sobie z tobą do Poundlanda, czyli do naszego funciaka. Mówię, zerknę, co tam słychać, dawno mnie nie było. W sumie żeśmy się wynudziły w pracy, bo nie wiem, czy wiecie, że teraz po prostu mam 30 uczniów na całą szkołę i po prostu nie ma dla kogo tej pracy robić, więc jest straszna nuda. No więc wpadłam z nią do tego funciaka. I ledwo co, słuchajcie, wróciłam. Wróciłam obładowana jak wielbłąd. Dobrze, że jeżdżę tylko sama w autobusie, bo nikt inny w autobusie nie jeździ, ponieważ jest lockdown i wszyscy siedzą w domu. Więc ja wyglądałam jak ruska baba z targu. Zaraz wam pokażę, co kupiłam. A więc, słuchajcie, najważniejsza rzecz, jaką kupiłam, która mi się bardzo, bardzo podoba, to są poduchy. Takie świetne poduchy. I to są poduchy z funciaka, ale słuchajcie, teraz u nas w funciaku pojawiły się półki z Pepco. A z tego co ja wiem, Pepco jest w Polsce, bo jak ja wyjeżdżałam, to Pepco nie było. I ludzie sobie chwalą za dobrej jakości wyroby, szczególnie bawełnę z Pepco. Więc ja kupiłam te 4 poduchy i za jedyne 5 funtów. 5 funtów to jest naprawdę niewiele. Jakość wykonania i to wszystko, jak to wygląda. I te poduchy są naprawdę olbrzymie. Super, więc zaraz sobie to pozmieniam, bo już mi się znudziło. I pokażę Wam, jak będzie z nowymi poduchami, jak ja to ułożę. Na razie kupiłam 4. No nie wiem, czy jeszcze się zdecydować na jeszcze dwie, żeby po 3 na każdej kanapie. Zobaczymy. W każdym razie pięknie są wykonane. Nie wiem, czy u Was są, jak są, to polecam. I będą mi tu pasowały do tego mojego pokoju i kolory, i taki styl. Także super. Nie wiem, co tu jest napisane. Z czego one są wykonane. Nawet nie patrzyłam. 100% cotton. No widzicie, 100% bawełny. Tak jak oglądałam na Instagramie niektóre profile, że dużo teraz jest tego Pepco w Polsce, więc pomyślałam, że o, Pepco, no to biorę. Fajnie, cieszę się. Tu sobie kupiłam takie do szafy, ja na to mówię wyciągaczki wody. Dehumidifiery. To są takie worki, które wciągają wodę, wilgoć, bo jak wiecie, no w Wielkiej Brytanii tej wilgoci mamy w nadmiarze. I ona fajnie wyciąga właśnie mi z półek, z szafek wilgoć, żeby było czysto i porządnie. To sobie kupiłam taki wieszak do łazienki, bo już muszę wymienić, bo stary mam taki zniszczony na kosmetyki. Folia aluminiowa. Takie kukurydziane wafle też były na jakiejś promocji 30 pensów, to w ogóle śmieszna cena, więc wzięłam.
Z tej firmy, ona jest dobra. I rzecz, którą wzięłam, zaraz Wam pokażę, to są właśnie płatki owsiane. Nie wiem, czy wiecie, są to najpopularniejsze płatki owsiane, owsianki tak zwane, i ja je uwielbiam. Tutaj mam wanilię z jagodą, kokos, masło migdałowe z granatem. I wszystkie te pudełeczka tylko po funcie, funciaku w promocji. To się bardzo opłaca, bo normalnie ich cena jest jak 3,50, 3,99, więc wzięłam więcej, bo ja to jem regularnie na śniadanie. Więc jeżeli u Was się takie pojawią albo są, to polecam, bo to są najpyszniejsze owsianki. No i rzecz, której jestem niezmiernie zadowolona, oczywiście kosmetyki. I teraz tak. Models Own to jest firma, która produkuje kosmetyki, lakiery do paznokci ma bardzo dobre. I teraz dwa takie lakiery w funciaku po funcie na promocji, co jest niesamowite, bo jeden lakier kosztuje 9-12 funtów, więc dwa za funta bargain. To samo tutaj, wzięłam takie już letnie kolory. Ja uwielbiam malować paznokcie, no ale niestety do pracy nie mogę, ale jak tylko jest wolny, to zawsze maluję. I tu to samo, dwa lakiery za funta, czyli naprawdę dużo przeoszczędziłam, a wiem, że to wykorzystam, a u góry mam jeszcze dużo różnych kolorów właśnie z tej firmy Models Own. No i tu sobie wzięłam też za funta, bo to w funciaku wiadomo, z Maybelline. To jest żel efekt, taki lakier do paznokci, na lakier, jakby to powiedzieć, który daje efekt żelowego paznokcia, więc to będzie fajne, zaraz to wypróbuję. No i tu z EOS, z lawendowy krem do rąk z masełkiem Shea. Też za funta, bo wiadomo, funciak Poundland, czyli u Was Das, jak się nie mylę. Także wpadłam na chwilę i tak widzicie, wróciłam z pracy późniejszym <laughs> autobusem, ale z tych poduch się niezmiernie cieszę i zaraz Wam pokażę, jak one będą wyglądały gotowe. No więc sprawa wygląda tak, że muszę dokupić jeszcze dwie, ponieważ mam tylko 4, więc tu muszę mieć jeszcze 3. Po 3 wyglądają lepiej niż tylko po dwie, bo jak tą wezmę, no to jest jakoś tak pusto. Wolę, jak jest więcej, o. Więc jeszcze jutro sobie dwie dokupię i będę miała piękne sofy. Chciałam dokupić, kiedyś Wam mówiłam, tą właśnie poduszkę jeszcze z takich, już niestety ich nie ma. Dobrze, kupiłam wtedy 4, bo one się rozeszły na prędce, ponieważ, no tak jak mówiłam, cena zarąbista. Ale dokupiłam sobie za to takie fluffy poduchy i myślę, że one też tak na razie fajnie wyglądają. No wolałabym, żeby w środek jeszcze była taka jedna. No, będę polować, jak mi się uda, to mi się uda. A tymczasem pokażę Wam, bo nie wiem, czy wiecie, że tak, no Łucja siedzi w domu, uczy się z domu. Arek również ma wolne, ponieważ w jego szkole dużo nauczycieli ma koronawirus i zamknęli szkołę całkowicie dla wszystkich, totalnie na, to się nazywa deep clean, czyli taką dezynfekcję szkoły jakby. Więc ten tydzień Arek siedzi w domu, a tymczasem Puzzle Łucja dostała na święta i sobie z Arkiem tutaj siedzą i po troszku układają. To są puzzle Tokyo Ghouls, to jest anime na podstawie mangi japońskiej. Bardzo Łucja to lubi. No i tak jak mówię, zaczęli. Na razie kąciki, sobie zrobili ramkę. Powolutku im to idzie, nie mają się gdzie spieszyć, także luzik. Tu było ciężko, bo to było samo białe w zasadzie. No, a ja Wam też ostatnio nie pokazywałam, ale co weekend sobie siedzę i sobie też wypalam. Tutaj sobie wypalałam na przykład znak zodiaku bliźnięta. Jeszcze muszę zrobić te takie obramówki dookoła, dokończyć. Już mam w sumie 4 te znaki zodiaku. Chcę zrobić wszystkie i właśnie powiesić na ścianę. Dzień doberek. Przyszedł do mnie Glossybox. Dawno Wam chyba nie pokazywałam, więc stwierdziłam, że tym razem Wam pokażę, co mam w tym magicznym pudełku. O, może sobie je tak weźmiemy. Tym razem były płatki do zmywania makijażu. Są to płatki, które można normalnie prać, bardzo ekologiczne. Dwa w takim jednym opakowaniu. Maseczka z awokado do twarzy. Także też bardzo fajnie, bo mi się te maseczki moje już kończą. Mud maski to jest taka maseczka krem jakby pod oczy. To jest bardzo fajna rzecz. Ona kosztuje aż prawie chyba 50 funtów, tak mi się wydaje. I ona zmniejsza ciemne, te takie, wiecie, zakola pod oczami, zmniejsza opuchliznę. Już 8 dni stosowania, bo nakłada się ją tylko na 8 minut pod oczy raz dziennie, daje bardzo widoczne efekty, więc zobaczymy, jak to działa, bo ja mam problem z tymi opuchniętymi pod oczami worami. To jest taki żel do stylizacji brwi, to jeszcze mam taki podobny, więc na razie go nie będę używać. To jest bardzo fajna rzecz, to jest serum do twarzy. Też chyba nie za tanie z tego co pamiętam, więc mi się przyda, bo mi się tam już kremy pokończyły. No i ostatnia rzecz, jaka była w tym pudełku, to jest żel do dezynfekcji rąk. No oczywiście na czasie 75% etanolu, więc całkiem, całkiem, chcę powiedzieć, mocny. Też się przyda, też będę używać. Ale wiecie co, nie mogę się doczekać na lutowe pudełko, ponieważ w lutowym pudełku będzie skrub różany do ust. Także to będzie coś bardzo, bardzo super. Także tak to wygląda, a ja Wam pokażę jeszcze jedną rzecz, która do mnie dotarła. Mianowicie, jak każda szanująca się czarownica powinna mieć swój czaromarownik. Czaromarownik jest to kalendarz dla czarownic.
z którego się bardzo cieszę. Są tu różne rzeczy opisane, takie, którymi ja się interesuję. Runy, wszystkie horoskopy tutaj mam, różne takie materiały, które mi pomogą w mojej praktyce czarodziejskiej. No i normalnie kalendarz na zapiski codziennie. Bardzo fajna sprawa. Tu mam taki do zaznaczania dnia, to też się bardzo przydaje. Także wszystkie rytuały są tu opisane, wszystkie święta wikańskie również, co bardzo mnie cieszy. Super. To na przykład przy każdym miesiącu są wypisane, nie wiem, czy to będzie widać, wszystkie święta. O, tak jak widzicie, że w kwietniu będzie Prima Aprilis, Wielki Piątek, Wielka Sobota, Wielkanoc. Będzie również egipskie święto Bastet, przejście słońca do znaku byka oraz słowiańskie święto Welesa, czyli tak zwane w zasadzie wszystkie religie są uwzględnione, co mnie bardzo cieszy. Super. Czekałam na niego dosyć długo, bo przez ten Brexit, przez ten śnieg nie było 3 dni dostawy, tylko aż 8 dni czekałam. No ale w końcu ze mną jest. Także ktoś się interesuje magią, polecam czaromarownik. Poranny update'ik, słuchajcie, z poniedziałek mam iść do pracy, a tu pierwszy raz odkąd mieszkamy od 10 lat, brakło prądu. Na szczęście mamy latarkę, ale coś wam pokażę. W ogóle nie ma prądu w całej dzielnicy. Nigdy tak się jeszcze nie wydarzyło. Ale wam pokażę, że w momencie jak brakło prądu, nasz alarm się włączył i on tak będzie wył, dopóki tego prądu nie wrócą. Także dobrze, że idę do pracy. Niech sąsiedzi sobie słuchają. A jeszcze wam coś pokażę, bo wróciłam z pracy i tak mi naszło, bo miałam ser biały, więc co z nim zrobić? No, zrobiłam sernik i powiem wam, jeszcze on dobrze nie wystygł, ale jest taki pyszny. Wyszedł taki pyszny, właśnie taka struktura jak ja lubię. Ja lubię, jak w serniku czuć ser i on jest taki zbity, nie jest taki bardzo napompowany. I ten właśnie taki wyszedł. Pomieszałam dwa przepisy w zasadzie. Jeden od Ewy, mojej koleżanki z Irlandii, i jeden taki znalazłam na internecie, więc miks tych przepisów wyszedł idealny i na pewno za niedługo Wam nagram krok po kroku, bo jest banalnie prosty i wychodzi obłędny.
Zrobię Wam smaka, zobaczcie, wstałam już jest rano.
Tak.
Jaki ten sernik jest po prostu piękny. Jest taki puszysty. Naprawdę jest taki serowo-serowy, jak lubię.
Polecam go. Będziemy go robić może już w następnym vlogu. Zobaczę, jak szybko zjemy ten.
A tymczasem ja wybieram się do pracy. Dzisiaj jest wtorek. Jestem wolna od koronawirusa, ponieważ teraz co poniedziałek w mojej szkole wszyscy pracownicy jesteśmy testowani na obecność. Także takie szybkie testy, 10 minut jest wynik. Poniedziałek rano przychodzimy i nas sprawdzają, czy wszyscy pracownicy są czyści, czy nie wnosimy do szkoły żadnego wirusa. Jest to dobre, trwa jakieś, nie wiem, 15 sekund badanie i to wszystko. Także myślę, że jest to dobre rozwiązanie. Tymczasem smacznego. Pa. Słuchajcie, myśmy sobie dzisiaj przyjechali do centrum ogrodniczego, bo to jest jedyny ze sklepów, w ogóle taka atrakcja, która nie jest zamknięta, nie wiemy dlaczego, ale idziemy do środka. Tu mamy napisane, co możemy, nie możemy. Arek poszedł pierwszy, bo trzy osoby naraz nie mogą, więc my wchodzimy z Łucją teraz. Chcemy sobie kupić jakieś kwiatuszki. W sumie nie ma dużo rzeczy, ale jest bardzo dużo sadzonek i nasionek. Nie wiem, co byśmy już mogli kupić. Łucja chciała sobie kupić taką roślinkę specjalną, która je robaki, muchy. Piękne rzeczy. Zobaczcie, figurki. Te figurki małego Buddy mi się podobają. Dzwoneczki też bardzo ładne. Ogólnie jest bardzo spokój. Normalnie tutaj jest pełno ludzi i w tym miejscu zawsze jest kafejka. Można sobie zamówić ciastko, herbatę, no ale teraz wiadomo, nie wolno. Patrzymy za jakimiś fajnymi roślinkami. O! To jest chyba ta... Nie wiem, czy to ta. Tutaj jest jakaś, zobaczcie, o co to chodzi z tą rośliną. To są takie sukulenty, co ja najbardziej lubię. O, jak pięknie zakwit, zobaczcie. O, ślicznie. Fajne te roślinki. Te groszki też fajnie wyglądają. O, właśnie te.
No i bobry, tak zwane pieniążkowe. Ładne. I kartki oczywiście, wszędzie kartki na każdą okazję, jak to w Wielkiej Brytanii. Dużo, dużo kwiatów. Zobaczcie, jaka to fajna roślina. Nazywa się Monkey Jazz. Ale ma normalnie te... Tak kwitnie dziwnie. Wow. Te mi się bardzo podobają. Chyba się na to skuszę. Na ten groszek. Coś, czego ja się okropnie boję. Figurki, ale to żaba jest taka realistyczna, okropna. No takie słodkie są różne rzeczy. No i skrzaty standardowo. Ale mi się coś podoba i to są te doniczki. One tak pięknie wyglądają, wyglądają jak takie stare, wiktoriańskie. Jaka jest ich cena? 7,99. Bardzo ładne. Tak sobie myślę, że ktoś tu ma zarąbistą pracę. Sobie tak przesadzają te roślinki, układają. Takie okoliczne centrum. O, tu są te zioła, ale te zioła takie trochę klapnięte. Jakbym sobie kupiła, pewnie by mi urosło. Szałwia. Szałwię bardzo lubię. O, muszę tutaj poszperać trochę w tych roślinach. Tak jak wam mówiłam, taka fejka jest tutaj, tylko oczywiście jest nieczynna, ale zobaczcie, jakie ma piękne, fajne rzeczy zawieszone, stare aparaty, coś dla Arka i takie w ogóle rzeczy klimatycznie. No ale niestety nieczynne. Ja wam od razu pokażę, bo już wracamy, jak wygląda sztorm. Ponieważ teraz mamy sztorm Christopher, czyli Krzysiu, przywiało Krzysia. I tak jak widzicie, jest ciemno i pada. I tak pada już od wczoraj i wieje. I tak będzie jeszcze do jutra, non stop. A potem sztorm minie i będzie ładnie. A, ale jestem w jasności, jasność wielka za mną. Tak jakoś słońce przebija. No nieważne, w każdym razie chciałam wam powiedzieć, ponieważ przybyło ostatnio bardzo dużo ludzi, subscribersów, tak to się mówi, na moim kanale, z czego jestem bardzo wdzięczna. Zapraszam i zachęcam do dalszego subskrybowania mojego kanału. Jest bardzo duża oglądalność na kilku filmach, sięga prawie ponad 8000, także wow, jestem w szoku, dziękuję bardzo, że mnie oglądacie. I chciałam również polecić mój Instagram, bo to, co jest we vlogach, jest we vlogach, ale niektóre smaczki takie, które nie są we vlogach, możecie podglądać u mnie na Instagramie. Instagram to jest moja nazwa, identyczna jak mojego kanału, czyli Jagnatown, hashtag. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam, możecie sobie popodglądać. Mam konto prywatne, więc muszę zaakceptować każdego, kto chce mnie followować na Instagramie.